Zaskoczenie.
To jest to jest
Naczelny fotograf. Bo to może niedługo na etat przejdzie.
A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Fajki ja nie palę, wódki nie piję, ale żalu, żalu wielkiego ledwo co żyję.
Widzisz, jaka nadęta?
Ale żalu, żalu wielkiego ledwo co żyję.
Tylko strzelić. Nie chodziło o człowiek. Nie prawda. To 4, 6. Bo są dwa coś. Większe światło. Zgadza się. Tak, ale to prawda. To jest prawda. Ja dlatego chciałem zobaczyć jakieś światło. 4, 6, dobrze. Tak są pięć parę. Samsungi są pięć parę.
A kupiłam sobie bluzkę, koszulę, rzuciłam się w Lidlu na te towary.
Tylko duże
Ja kupiłam nową. Nie, ja kupiłam taką czerwoną, bo to jest żółta.
No wiesz, a ty na kujawiaka.
Ale nie, ja mam ładną kropeczkę na granacie kolorowe.
No weź sobie na zmianę, bo
Ale po co mi na zmianę? Koszula nie potrzebna.
To jest taki
Po co koszula? Prawda? Za gorąco.
Tak,
Nie, tak jest.
Cicho
Się znalazł.
Oczy przyjadę do
Dotyczący właśnie mobilnego internetu Wi-Fi tutaj u nas na targówku mieszkaniowym. I myślę, że żeby dużo nie opowiadać, to powiem tyle, że powinniśmy do końca czerwca mieć tu internet.